Merry Christmas! Ho, ho, ho!
Dzień dobry, dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia, e, czyli dwudziesty czwarty dzień Vlogmasów, czyli no już końcówka. <laughs> Cieszę się, że już to już końcówka. W ogóle nie wzięłam sobie dzisiaj szaliczka i mi wieje trochę, no ale trudno, nie jest przynajmniej zimno, jest taki chłodny wiatr, ale nie jest źle. Ja idę dziś do pracy, dzień pracujący, Wigilia nic nie zmienia. <laughs> Nie no, tak akurat wyszło w tym roku. No i tak powiem wam szczerze, jakoś... Yy, znaczy w ogóle ja nie czuję tego klimatu świątecznego od początku, yy, od początku roku, ale to dlatego przede wszystkim, że yy, oczywiście zaczęły się pierwsze reklamy, wszystko ozdoby i tak dalej już w listopadzie, co dla mnie było za dużo. To początkiem listopada. Yy, no, ale ogólnie też, no to nie jest jakoś specjalnie fajny, dobry, dobry czas yy, w mojej rodzinie, więc jakoś, wiecie, takie świętowanie bez świętowania w sumie w tym roku. Znaczy nie, no wiadomo, obchodzimy normalnie wszystko, ale bez większego nastroju, bez niczego. No, dobra. Trzeba iść, jeszcze wszystko <laughs> było zamykane. No, u mnie też zamknięte, to nie idę do pracy, bo jest zamknięte. No, także postoję sobie pod drzwiami i poczekam. Wiecie co? <laughs> Mam zamknięte w pracy, więc idę na zakupy sobie najpierw. E, podejrzewam, że, że koleżanka mi nie dali kluczy, słuchajcie, do pracy, więc nie mogę otworzyć. Nie mogę tam wejść, więc muszę poczekać tak czy inaczej. No ale skoro już tutaj jestem, a ona <laughs> pewnie e, albo gdzieś, albo w korku raczej nie stoi, ale może dzieci pojechała odwieźć do, do gdzieś. Chociaż w sumie nie no, dzisiaj Wigilia, no to gdzie miałaby odwieźć dzieci? No nie wiem, jakiś widocznie ma powód, e, dla którego jej nie ma. Albo ja dostałam informację, że ma być o dziewiątej, chociaż miałam być o dziesiątej. To też się tak może zdarzyć. Tylko mi nikt o tym nie uprzedził. No ale dobra, to przynajmniej mam czas na to, żeby pójść coś dokupić jeszcze Łukaszowi, bo słuchajcie, nic nie mam dla niego. Kompletnie. Więc idę zobaczyć, może tu coś znajdę. Chciałam, słuchajcie, zjeść zupkę. I zjadłam taką w torebce, ale chciałam taką <laughs> normalną, bo tutaj mamy taką gotowaną, normalną, yy, świeżą zupkę prosto z gara. E, ale nie mają, więc padło na naleśnika w Wigilię z truskawkami i nutellą. Dobry. Wiecie co, powiem wam, że wkurzają mnie te włosy moje, <laughs> moje dzieci umyłam je wczoraj e, na wieczór i zawsze mnie to wkurza po myciu właśnie takim jak, jak na noc zazwyczaj moje włosy, to to, że mi się tutaj robi taki, mam wrażenie, daszek normalnie z przodu. One zawsze mi się jakoś tak układają. W sumie one normalnie też mi się jakoś tak układają, czy tu mi się robi taki, nie wiem, takie dziwne coś. W sensie one mi się tak podnoszą tutaj do góry i mi się taki daszek, mam wrażenie, robi. O, co ta sterczy i nie mogę tego nijak ułożyć zawsze. Zawsze mam z tym problem. W ogóle potrzebują e, cięcia. A chciałam wam powiedzieć, że słuchajcie, w ogóle z tym naleśnikiem, co wam pokazywałam, ja dosłownie zdążyłam na tego naleśnika w ostatniej chwili, jak się okazało, bo przyszłam dosłownie pięć minut przed zamknięciem em, przed zamknięciem tej restauracji, ale że ja tam obok pracuję, oni mnie znają, więc, no, więc w ogóle mi przynieśli też jedzenie, nie musiałam nawet tam iść. I jeszcze mi zrobili, a ja po prostu nie wiedziałam, że oni tak późno, znaczy, że tak późno, że ja tak późno przyszłam, nie wiedziałam. Myślałam, że oni pracują też godzinę dłużej, tak samo jak my. No ale się okazało, że nie. No ale że mnie znają, to mi zrobili naleśnika i, i fajnie, bo w sumie bym była głodna jak nie wiem co. No a ja teraz jadę już do domu um, i zastanawiam się, aha, w ogóle wiem, co chciałam wam powiedzieć. Jeju, no nie mogę z tymi włosami. Um, wiem, co wam w ogóle chciałam powiedzieć. Słuchajcie, ja chciałam wam powiedzieć, że mm, mam wrażenie, a propos kalendarzy, bo pewnie późno je dzisiaj dość otworzę, bo raczej otworzę je dopiero po Wigilii, kiedy wrócimy już do domu, bo jedziemy na Wigilię do rodziców Łukasza, więc pewnie, pewnie odbiorę, odbiorę, otworzę je później i powiem wam, że mam takie dziwne przeczucie, dziwne przeczucie mam, <laughs> ponieważ w ostatnim e, okienku w kalendarzu od Magic Witch House, tam jest jakaś książka, tak mi się przynajmniej wydaje, że tam jest książka. No ale raczej tak, no to jest raczej jakaś książka, no bo kalendarz już był, był czaromarownik. Yy, I wiecie co? Z racji tego, że wczoraj były runy, to mi się wydaje, że to będzie książka o runach. I tylko mam nadzieję, że to nie jest ta książka, którą ja już mam. Bo jeśli jest ta książka, którą ja już mam, to, to no, to, to, no nie, nie będę płakać, no ale no nie wiem, co z nią zrobię. Może oddam mojej mamie, nie wiem, może ona będzie zainteresowana tematem, to wtedy dostanie książkę, ale zobaczę, czy to jest rzeczywiście ta sama, którą ja mam, czy nie. I czy to w ogóle jest książka o runach, no bo w sumie nie wiem, tak strzelam, ale podejrzewam, że skoro runy nie miały żadnych opisów, to może być po prostu ta książka związana z runami. Może nie, może to jest zupełnie coś innego, ale kto wie, może akurat to jest związane z runami, zobaczymy później. I w ogóle przypomniałam sobie, że tak czas przeleciał i ja zapomniałam, bo miałam tutaj też powiedzieć parę słów na temat ym, liścia laurowego, bo byłam proszona, ale to znaczy takich właściwości właśnie odnośnie skóry i tak dalej, ale nie mogłam, nie mogłam, bo po prostu nie, jakoś nie było kiedy, nie złożyło się, więc tego nie zrobiłam. I myślę, że po prostu nagram osobny filmik, może, jakiego, może jakiegoś shortsa po prostu takiego krótkiego na ten temat, może bardziej obszerniejszy film. Myślę, że shortsa będzie mi się łatwiej nagrywało i szybciej mi się uda go zmontować, bo Krzychu też już ma dość montowania vlogmasów i wcale mu się nie dziwię, bo ja sama zawsze mam podziurki w nosie tego montowania. Więc no tak myślę, że może po prostu nagram jakiś taki osobny, może to faktycznie, że zrobię takiego shortsa, tylko z jakimiś takimi konkretnymi po prostu rzeczami, żeby się tam nie rozdrabniać, um, tylko konkretnie co i jak na temat. Myślę, że tak może być ok. A jak nie, no to spróbuję nagrać dłuższy film, bo no to w sumie jest obszerny temat. Ogólnie zioła to jest dość obszerny temat. Um, no ale nie wiem. Nie wiem, zastanowię się, jak to zrobić, ale no, po, ponieważ była prośba, no to postaram się tą, tą prośbę tutaj spełnić. Postaram się to, to nagrać. No, nie wiem tylko kiedy, ale, ale postaram się to zrobić. Jeszcze Wam pokażę szybko, jak my dzisiaj w pracy wyglądały. Patrzcie, jakie prezenty z nas.
Dzień dobry, dwudziestego piątego grudnia. <laughs> To słuchajcie, będzie najlepiej w ogóle vlogmasie, to będzie dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty. Ponieważ wczoraj nie otworzyłam kalendarzy, a nie otworzyłam ich dlatego, że wróciliśmy bardzo późno po Wigilii, bo byliśmy po trzeciej w nocy dopiero w domu, więc już nie chciałam nagrywać, <clears throat> dlatego otwieram dzisiaj. Jeszcze Wam pokażę, co ja wczoraj kupiłam. Kupiłam wczoraj, słuchajcie, coś takiego, to jest takie dziesięć w jednym <laughs> i to jest takie, że tu jest um, filtr U V, co akurat mnie cieszy. I to ma być niby taki trochę primer, trochę krem B B, trochę nie wiadomo co, także za chwilę zobaczę sobie w ogóle, co to jest. To jest z Catrice. Nigdy tego nie próbowałam, ale szukałam czegoś, słuchajcie, takiego na szybko, czegoś, co jest właśnie bardziej kremem e, B B, bo mam jeszcze trochę tego e, takiego zielonego kremu, którego dostałam od e, Sandry latem. I on już mi się kończy, więc go sobie tak oszczędzam. No i kupiłam coś takiego, żeby było na teraz, na szybko. No i mam nadzieję, że to będzie akuratne. I to jest, słuchajcie, w jednym kolorze, więc no, będzie jakie będzie. Sprawdziłam to, słuchajcie, na mojej ręce, ale w ogóle tego nie widać. To niby ma taki delikatny jakiś tam kolor, ale to jednak kremem B B raczej nie będzie. To jest bardziej takie wygładzające, rzeczywiście rozświetlające i nawilżające, więc to jest taki chyba coś takiego bardziej, jak nie macie kremu, albo na szybko potrzebujecie bazę i krem, albo zabrać gdzieś coś w podróż takiego, wiecie, żeby, żeby nie trzeba było dużo rzeczy wozić, to właśnie to jako taką podstawę, pod, jako taki primer właśnie można rzeczywiście użyć. My już poświętowani, słuchajcie, także przychodzę do Was z ostatnimi okienkami w, w kalendarzach. Um, powiem Wam, że zawsze <clears throat> jak, znaczy od kiedy kupuję kalendarze, w <laughs> ogóle, bo wcześniej ich nie kupowałam, to tak smutno się robi, jak te kalendarze się kończą, bo to takie fajne jest, ale z drugiej strony jakby tak codziennie się jakieś prezenty wyciągało, to, to by się zrobiło takie normalne i też by to nie dawało takiej radości, więc sobie dobrze, że to też się kończy. Um, I trzeba myśleć o kalendarzach <laughs> przyszłorocznych. A teraz otwieramy to, co jest i sprawdzamy. Zastanawia mnie ta książka, bo myślę, że to jest książka. Nie, no na pewno to jest książka. Ale zaraz zobaczymy jaka. Dobra, ustawiłam telefon tak, kadr nie jest idealny, głowę mi trochę obcina, ale trudno, ale tak, tak mi najwygodniej ustawić telefon. O, powinno się trzymać. Otwieram to, trochę poszeleszczę. To jest. O! O! Numerologia wróżebna. O, to ciekawe. Myślałam, że to będą runy, tak jak Wam mówiłam, w sensie, że będzie książka o runach. A tu są, tu jest numerologia. No w sumie powiem Wam, to jest to ciekawe. Myślę, że muszę zobaczyć, ale myślę, że mojej mamie też by się spodobała ta książka.
O numerologii, bo numerologia ją też jakoś tam interesuje, więc myślę, że jej by się ta książka y, też spodobała, także muszę zobaczyć, co to jest i też jej przekazać, chociaż mama pewnie będzie oglądać, to sama zobaczy. No, także będzie wiedziała <laughs> o tej książce. Zaraz zobaczymy, mm, to nie mam gdzie postawić, bo mam komputer. Dobra, słuchajcie, położę to za mną. I teraz otworzymy sobie tą dwudziestkę czwórkę z Fern. I słuchajcie, to jest tak piękne opakowanie, to jest w ogóle księżyc y, zrobiony, ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Ja to spróbuję tak otworzyć, bo tu chyba znowu jest supeł. I nie wiem, czy coś... O nie, może jednak się da otworzyć. A nie, dało się otworzyć. Bo w jednym z okienek był supeł zrobiony i nie mogłam <laughs> tego w ogóle otworzyć. I tam była taka gumka, a tu też jest supeł, więc nie wiem, czy to się uda tak otworzyć. Hmm, coś nie chce się otworzyć. Okej, idzie powoli, idzie. Dobra, zobacz. Ja podejrzewam, słuchajcie, że to jest tak małe opakowanie, że tu może być na przykład jakaś biżuteria, ale nie jestem pewna, ale zobaczcie na to opakowanie. Szkoda, że to światło jest tak słabe i tego do końca tak nie widać. To są takie roślinki. No pudełko jest piękne. I to otwieramy. Karteczka oczywiście. No, <laughs> zastanawiałam się w sumie, jak ta karteczka się tu zmieściła, ale jest... <gasps> Ale to jest ładne. Zaraz Wam pokażę. To jest karteczka zwinięta. No, ładne. To jest widać, że to jest ręczna robota oczywiście. To jest księżyc. Zobaczcie. Taki o. Ja mam coś podobnego z tym, że z minerału. To jest chyba zrobione z jakiejś, nie wiem, gliny, gipsu, nie wiem, z czego to może być zrobione, ale zobaczcie, jakie to jest ładne. Księżyc ręcznie robiony, ręcznie wycinany, no piękności. No dobrze myślałam, że tutaj jest właśnie biżuteria w tym małym, a zaraz sobie jeszcze przeczytam karteczkę, to Wam powiem dokładnie, czy tutaj jest coś więcej na ten temat powiedziane. Tak, tu był, tak jak mówiłam, to jest ceramiczny księżyc zrobiony. Tutaj jest też podpis autorki, czy autora, nie wiem, kto to tworzył. Bardzo fajny, bardzo lubię właśnie takie ręczne, ręcznie robione rzeczy. Tu jest oczywiście karteczka z opisem do tej lunuli, bo to się nazywa lunula. Um, I w ogóle no, wszystkie te karteczki sobie zachowam. Myślę na przyszły rok właśnie, bo fajnie będzie sobie w sumie przypomnieć to wszystko, co tutaj było napisane, bo naprawdę to były takie fajne rzeczy odnośnie um, wdzięczności, energii i tak dalej, więc to są takie fajne rzeczy, więc myślę, że je po prostu zachowam sobie na przyszły rok, bo to myślę, że to będzie takie fajne do wykorzystania właśnie yy, tak naprawdę każdego roku i nie tylko w sumie przed świętami, bo akurat te karteczki są tak zrobione, że tak naprawdę można yy, wykorzystać to w każdym miesiącu, ale akurat Wigilia, grudzień w ogóle jest takim czasem, yy, że myślę, że to akurat najbardziej będzie pasowało.
Także sobie to zachowam i powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o ten kalendarz z Fern, to naprawdę, no, uważam, że to był świetny kalendarz i ogólnie Fern ma naprawdę bardzo fajne rzeczy, więc jeżeli się zastanawiacie nad kupnem czegokolwiek z Fern, to polecam. Jeśli chodzi o kalendarz z um, Magic Witch House, mm, z początku ten kalendarz był taki dziwny dla mnie, tak jakby niedopracowany, jakby nie było pomysłu na ten kalendarz, ale później się to faktycznie fajnie rozkręciło i ostatecznie w sumie jestem zadowolona z kalendarza. Chociaż z początku nie do końca byłam, ale jestem zadowolona z kalendarza. Uważam, że było trochę niedociągnięć i ten kalendarz w zeszłym roku, mam wrażenie, był trochę lepszy. Mm, przede wszystkim cho- chociażby dlatego, że były tam jednak te opisy dotyczące niektórych rzeczy. E, tak jak tutaj nie było na przykład e, opisów dotyczących kadzideł, więc tak naprawdę nie wiadomo, e, co to jest za kadzidło. Em, no i szkoda, że w sumie tego nie było, ale generalnie kalendarz był ok, choć jak za cenę, e, która, którą, która w tym roku była do zapłacenia za ten kalendarz, to uważam, że nie był dopracowany do końca. W zeszłym roku kalendarz był tańszy i był bardziej <laughs> dopracowany, no ale też rozumiem, że pewnie um, mieli, w tym roku też było więcej tych kalendarzy na Magic Witch House różnych rodzajów, więc myślę, że też się stąd to wzięło. Stąd się wzięło to, że, że po prostu te kalendarze może nie były do końca dopracowane, ale generalnie się cieszę tak czy inaczej, że udało mi się je złapać w tym roku. Mam nadzieję, że Fern będzie miało w przyszłym roku kalendarz. Jeśli będzie miało, to myślę, że też, um, też spróbuję taki kalendarz zakupić. I powiem Wam, że jeszcze mam zamówiony, to znaczy on już przyszedł, tylko jest w Polsce, więc jak rodzice będą mogli mi go wysłać, to pewnie mi go wyślą. Um, To jest box od... Um, Od kogo? <laughs> Od kogo ja musiałam powiedzieć, że to jest box? Od... No i słuchajcie, nie przypomnę sobie teraz nazwy. To jest box z Midnight Meadow, słuchajcie, musiałam zatrzymać <laughs> nagrywanie, bo sobie nie mogłam przypomnieć, więc stwierdziłam, że zatrzymam, zastanowię się i Wam powiem. Zastanawiałam się, nie wiem ile, ale parę minut mi to zajęło, nie mogłam sobie przypomnieć. E, tak, chodziło mi o Midnight Meadow. E, mam box właśnie taki halloweenowy, e, halloweenowy też mam, ale mam już nagrany jakby filmik z nim i chciałam Wam tutaj też pokazać, więc e, jak tylko będę miała czas na to, żeby te filmiki pomontować, to się to tu pojawi. I też właśnie taki świąteczny, też od niej, mm, więc też tutaj mam nadzieję się pojawi. Także dzisiaj się już z Wami żegnam. Na tym filmiku kończymy vlogmasy oczywiście. No i zapraszam Was na kolejne filmy, które pewnie się pojawią na kanale, nie wiem do końca kiedy. Ale jeżeli chcecie śledzić mnie, to zapraszam Was na mój profil na Instagramie jako Lusys, L U S S Y S S S, <laughs> tak będzie prościej. Tak mnie możecie znaleźć na Instagramie, możecie znaleźć też moje konto na TikToku jako wonderland kropka magic kropka moon. Tam znajdziecie takie bardziej energetyczne rzeczy, takie bardziej witchy rzeczy. Jeśli Was takie rzeczy interesują, to też Was tam zapraszam. Także do zobaczenia i wyczekujcie kolejnych filmów, a w razie czego to możecie się kontaktować ze mną właśnie tam na Instagramie, także zapraszam. Do zobaczenia, pa pa!